Anna Glogowska, Slub juz za Splywaja gratulacje od fanów. Anna Glogowska zyskala popularnosc w programie Taniec z Gwiazdami. To tam też partnerowala Piotrowi Gasowskiemu. A ich milosc przeniosla się z parkietu do życia poza kamerami. Para doczekala się córki. Ale nigdy nie mieli okazji być małżeństwem. Niestety związek po 10 lat nie przetrwał próby czasu. Choć para do dziś utrzymuje przyjacielskie relacje. W mediach pojawiła się osobliwa plotka na temat uczuciowego życia Anny Glogowskiej i Mikołaja Roznerskiego. Aktor miał rzekomo skraść serce pięknej tancerki, a parę mieli zobaczyć razem internauci w Paryżu. O rzekomym romansie Glogowskiej z Mikołajem Roznerskim zaczęła też rozpisywać się prasa. Anna postanowiła nie wyprowadzać nikogo z błędu i potwierdziła, że jest zakochana. Lecz nie doprecyzowała, czy chodzi o Mikołaja, czy o kogoś innego, jest ekstra. Chyba mogę powiedzieć, że jestem wreszcie szczęśliwie zakochana, powiedziała dla portalu Jastrząb Post. Niewiele później Anna dodała urocze zdjęcie na Instagramie ze swoja nowa miłościa. Jest nim Fryderyk, muzyk i artysta, który skradł jej serce. Na jednym z najnowszych zdjęć na Instagramie, Anna pokazała niebywale szczęście ze ślubu. Brata 15 kwietnia Arkadiusz Glogowski ożenił się ze swoja partnerka Aneta. HRRA. Nareszcie Aneta i Arkadiusz Glogowscy i wszyscy mamy od teraz te same inicjały AG, napisała szczęśliwa Anna Glogowska. Fani pospieszyli z gratulacjami, dużo szczęścia i miłości, gratulacje dla młodej pary.